Gdzie jedziemy?
Co jest prawa?
Czemu ja w ogóle? Mogę się dowiedzieć?
Nie.
To dlaczego?
Dynka nie tak szybko.
Matko, powiedz koledze, żebyś nauczył jeździć. Dopiero pogadamy.
Jedynka, naucz się jeździć.
Dziękuję, dziękuję, miło mi.
Uwaga, jakieś podejrzane auto z boku.
Jedziemy.
Dobra, poczekajcie, wylegitymuję to białe auto.
Jedziemy gdzieś.
Pobocze proszę, zapraszam na pobocze.
Jedynka, my jedziemy dalej.
Zrozumiano?
Dzień dobry.
Dzień dobry, czemu pan jedzie za konwojem?
E, dwójka stój. Haro, trójka na radio. Trójka, odezwij się.
Jedynka, mam wjeżdżać na Mission Row?
Trójka.
Zawracaj.
Jedynka, przypominam, że mam więźnia, który musi zostać...
Jest niepokojnie. Ała! Ała!
O.
Oj, moja głowa.
Stoisz grzecznie, stoisz grzecznie, powiedziałem.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Wysiadaj z auta. Raz. Wsiadaj z nami. Wsiadaj. Idzie za mną. Raz.
Chodź tym, chodź tym, chodź tym.
Tu, chodź. Chodź.
Siadaj.
Siadaj.
Dobra robota.
Nie wiem.
Dobra, a teraz grzecznie.
Nie, spokojnie. Jedź, najpierw zgubmy ogon trochę.
Dobrze.
I bez, bez numerów siedzisz z tyłu. Powiedz na radiu, że wszystko dobrze.
Tu dwójka do zero zero. Odwołajcie pościg, wszystko jest dobrze.
Porw... Je...
Wszystko jest dobrze?
Dwójka... Dwójka porwali cię.
Dostałem powiadomienie.
Dwójka porwali cię.
Jedynka spokojnie. Wszystko mam pod kontrolą.
Jedynka jest postrzelony. Na pewno wszystko z tobą okej.
Tak.
Mamy twój G P S. Ale nie pojedziemy cię skontrolować. Tylko jeden z... Jeśli wszystko będzie dobrze, to odjedziemy.
Powiedz.
Gdzie,
Powiedz swojemu koledze, niech stąd jedzie lepiej. Bo zaraz będzie mu życie niemiłe.
Dwójka do zero zero, niech wszyscy stąd jadą.
Zrozumiano. Bez odbioru.
gdzie, gdzie jest? W alejkę, w alejkę jakąś, tu, gdzieś. Albo za warsztat, za warsztat.
Spokojnie, zaraz. Czekaj, zaraz pojadę, czekaj. Jedziemy. Dobra, jedziemy.
O, jedź. Dobra, w alejkę tu, po prawo. Albo w lewo. Dobra, wjeżdżaj. Zatrzymaj. Dobra, wysiadasz.
Dobra, spokojnie.
Pod ścianę, raz. Dzwonisz tu po twoich kolegów, że potrzebujesz transportu. Oni tu przyjeżdżają i...
Siadaj.
Tylko żeby nic głupiego nie robili. Na radiu, raz.
Dwójka do zero zero, potrzebuję transportu.
O, zostałem ogłuszony.
Na moje dziesięć piętnaście.
Zostałem ogłuszony pistoletem.
To co?
Zrozumiano, jedziemy nieodznakowanym autem. Mamy, mamy się z broni czy z bronią?
Czym jadą?
Jechać na miejsce?
Przyjedźcie bez broni.
Weź odłóż broń.
Zrozumiano.
Dobra, dobra. Dobra, Wojtas, zaczaj się, zaczaj się na nich. A ty stoisz przy aucie.
Wezmę.
Przy aucie czy przy ścianie?
Przy aucie. Bez głupich numerów.
No, odjedź. Co, idziemy, chodź. Weź broń.
Lukas, wiesz co robić?
Ale jak... Ale nie odbezpieczaj, odbezpieczaj, nie odbezpieczaj.
A.
Tylko... Ale nie od...
Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Au!
Dobra. To teraz ty.
Dziękujemy za pomoc.
Nie.
Zjeżdżamy.
Jedź, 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 jedź.
Kto to był? Powiedz mi.
O.
Kto to był?
Agenci F I B. Lekko. To mi mógł zabrać.
To wszyscy, czy więcej ich było?
Nie, no wszyscy, wszyscy.
Dobra robota, pozbyliśmy się ich.
No.
To co?
Na Melinę.
Chyba już wszystko dobrze, możemy jechać na Melinę, nie?
Jedź na Melinę, no. Cześć, witajcie na kanale L W Ekipa, ze mną jest Linder.
Ano.
I ekipa do nagrywek.
Dzień dobry.
Siema.
No.
Witajcie w nowej serii od zera do gangstera. Jeżeli możecie, to strzelcie sobie z dzwoneczkiem, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba dotychczas seria. I co? Zapraszamy do oglądania. Dobra, co my sobie robić, Linder?
No, jedziemy do tego gościa chyba, nie?
A, dobra, dobra. No to jedź. Masz G P S-a, wszystko masz?
No właśnie rano mi wysłał pinaskę, że mamy podjechać.
Dobra.
Czekaj chwilę. Po- Postoimy na czerwonym, nie?
No.
Albo dobra, jednak nie stoimy.
Ale fury.
No on mówił, że ma jakieś info dla nas odnośnie naszego biznesu, który chcemy zacząć.
Dobra. To jeszcze chodzi ci o towar.
No, no.
Dobra. O, to zobaczymy. Mam nadzieję, że się spisze. Dobra, dojeżdżamy powoli, widzowie. Będziemy kraść towar.
Może nie kraść, nie wiadomo.
No. Pewno, ale...
Zobaczymy.
Ja wiem. Kurde, trzeba nazbierać siana i trochę sobie ku-, kupić towaru. W sensie towaru, samochodu. Do takich akcji.
No, będzie trzeba coś ogarnąć.
Dobra, jesteśmy. Zaparkuj tu gdzieś.
O kurde, ale chatę ma gościu.
Nie.
<laughs> Siadaj.
Co?
Stary. Mieliśmy kraść towar, a ty pierdzielasz manianę. Ja nie mogę. Masz chociaż lokalizację, gdzie to jest?
O co
No.
A, to dobra, dobra, czekaj, gdzieś to chyba tu było.
<laughs> Ja pierdzielę. Nie no, widzowie, to jest porażka.
Co ty robiłeś w nocy, człowieku?
Nie no, miałem imprę niezłą, bo, bo się wczoraj przeprowadziłem i przyjechali różni znajomi, ale
Znając ciebie, to... No właśnie.
To niezła chata.
dzisiaj... Dziś, dzisiaj jest w sumie jeszcze impreza, jak chcecie, to wpadnijcie.
Co ty na to?
To po udanej robocie można wbić.
No. Dobra. Dobra, nie zanudzam widzowie, widzimy się na miejscu.
Dobra. Trzeba ich jakoś... Na pewno nie można tego zrobić, jak oni będą... Nie wiem. No jak będą przygotowani, jak będą... To trzeba poczekać, aż nie wiem, aż no staną po prostu.
No.
No. No.
Bo tu mogą mieć większą obstawę.
Czekajcie, zobaczymy.
Zwolnij, zwolnij, zwolnij. Dobra, jadą chyba. A, jadą.
Są tam.
To, to oni?
To oni. Jak dobrze słyszałem od moich kontaktów w czerwonym.
Czerwonym narkotyki, dobra, jedź za nimi.
I nawet tak mi się wydaje, bo jest najbardziej coverowany.
No, już lekko.
Jak się... Czekajmy, aż się zatrzymają. Jak się zatrzymają, zabijamy jednego, zostawiamy przy życiu, panowie.
No, no.
Ja bym wziął ich jakiegoś generała, będzie z niego najwięcej pożytku. Pewnie ich generał jedzie w tym, w tym...
Czerwonym.
A!
Co oni robią?
Chyba to jest ich generał. Każdy generał nie umie jeździć, pamiętajcie.
O.
I chodzić do kościoła.
Ty, naprawiasz gumę. Ty, naprawiasz gumę. Ale to ubezpiecza van.
Co się dzieje?
Dobra, dobra, bierz.
Co jest? A ty?
Cześć panowie.
Podajcie się!
Łapki, łapki. Dobra, ty.
Podaj się!
Fura.
Wisienka. Na ziemię.
Fura. Bierzemy dwóch, czy bierzemy jednego? Zabijaj tamtego, bierzemy tego. Niech ktoś jedzie czerwonym, ja jedę balerem. Naprawiłeś tą gumę?
Ała. O.
Siadaj.
Dobra, wsiadaj do balera. Burrito, bierz burrito, Woj Wojtas. Bierz burrito. I zjeżdżamy.
Po co?
No w burrito jest towar.
No to on jedzie burrito.
A dobra, Morales ma, dobra. Jedź za nami, Morales. Zjeżdżamy.
Zostać na melinę.
No to musi jechać za nami. <clears throat> Masz. Czekaj na niego.
Ktoś do mnie strzelał, jak jechałem, więc radzę uważać.
Dobra, jedź za nami.
Czekaj, ty, dobra, czekaj, to ja pójdę z nim. Dobra, to będę mógł, to będę mówił drogę. Czekaj. Dobra. Masz na G P S-ie.
Jeszcze chyba nie było takie trudne, co?
Nie, raczej nie. O kurde.
Dobra, jedziemy stąd.
O, cholipa. Nie, ty jedź, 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 jedź. Mam nasz towar.
Dobra. Fuck.
Ich zostaw.
Panowie, ja mam zakładnika, pamiętajcie!
Dasz radę.
Wali jakiś dziad w nas.
Już wiem, no walą. Cholera.
Jedna opona poszła się walić.
Panowie, jedźmy w jakiś zaułek i tego zakładnika posa- posz- poszantażujmy.
Nie, to jedź, jedź na Melinę.
Żeby odwołał kolegów.
Przecież on nie jest w policji.
Chyba że mają współpracę z policją.
Właśnie.
No właśnie, bo ich za dużo.
Stójcie!
Za dużo tej policji.
Stójcie, zatrzymajcie się!
Za dużo tej policji.
Stójcie!
Powiem, powiedziałbym.
Twój kolega się tam odzywa do ciebie?
No właśnie nie.
Bo mam małe podejrzenia.
Halo, lider.
Halo, halo, jestem, jestem.
Dobra, jedź Melina.
Wy jedźcie, wy macie towar, ja sobie poradzę.
Ty, co ty na to, żeby prze przewalić ten towar do tego Duke of Deada, bo tak se stoi.
Dobra.
Stójcie! Stój! Tak.
Mm. Dobra, mamy czas. Dobra, dawaj.
Dawaj.
Dobra, mam jedną paczkę.
Dobra, mam tego zakładnika jak coś ciągle, pamiętajcie.
Mam. Dobra. Ile jest? Dobra, jeszcze dwa kartony. Jest jeden.
Ty stąd odejdź, żeby, żeby ich wziąć na siebie jak coś.
Ta. Dobra, ja biorę ostatni karton, ty bierzesz ostatni i lecimy.
Dobra, tam.
Dobra. Jedź.
Jada. Moje umiejętności wytrychowe się w końcu przydały.
No, ale umiejętności jest, no to tak nie za bardzo. <laughs> Dobra, jedź. Masz na G P S-ie. Zaznaczyłem.
Wiem, widzę. Ale ta fura jest dziwna.
Cholera.
Nie, no jeszcze, jeszcze tira to tu nie było. Ała.
Panowie, mamy ogon, uwaga!
Mm, jeszcze ciekawiej.
No.
Na szczęście pancerny.
Prawda.
Ten Duke of Death jest.
Ile tego towaru tu jest?
No tak chyba z, ki- z kilogram.
Kurde. <clears throat> No to trochę siana będzie.
No tylko, że dajcie to siedem procent dla mnie, tak jak się umawialiśmy.
Aha.
I jeszcze wisicie mi dwie przysługi.
No właśnie. Ten problem.
Kiedy indziej też z tych przysług będziecie mogli zarobić. Jak wpadę na jakiś powalony pomysł, to z tego dużo zarobicie. Dzwonię do mojego kontaktu, który nam usunie tych wszystkich, którzy jadą za nami.
Jedź tu, jedź tu, za, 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 za.
Nie, oni się tu strzelają.
Dobra.
Dobra.
Zakładnik, zakładnik na auto.
Kieruj.
Odwołaj tych swoich kolegów raz.
Jedź, jedź stąd, jedź stąd albo giniesz.